dwudziestego pierwszego marca. Miłości pragnę, nie krwawej ofiary. Myślę, że ten znak, ten, ten zwrot znamy bardzo dobrze. Nieraz w liturgii się pojawia, jest obecny. Jezus również go przypomina, że Bóg pragnie naszej miłości, a nie ofiary. Może czasami chcielibyśmy relację z Panem Bogiem opisać właśnie w takim bardzo prostym schemacie. Ja daję Tobie to, Ty dajesz mi to, ja składam Tobie taką ofiarę, Ty zapewniasz mi błogosławieństwo, stabilność, stateczność, powodzenie w, w moim życiu. Bóg mówi, że chce naszej miłości i to jest bardzo trudny dar, który możemy Panu Bogu dać, bo myślę, że czasami mamy z tym kłopot. Nie wiemy, co to znaczy kochać Pana Boga. Jak dać Panu Bogu swoją miłość? Wiemy, jak kochać swoje dzieci, wiemy, jak kochać swojego współmałżonka, wiemy może trochę, jak kochać człowieka, którego spotykamy, ale co to znaczy kochać Pana Boga? Oczywiście święty Jan odpowie, jeżeli kochasz Pana Boga, to, to znaczy, że kochasz drugiego człowieka. W ten, wyraż, w ten sposób wyraża się twoja miłość do Boga. Miło, w miłości do drugiego człowieka. Ale w takiej codzienności chcielibyśmy mieć taką prostą relację może czasami. Pewną. Ofiara. Dar. Przyniosłem, załatwiłem, odhaczyłem. E, a ty mówisz do nas, ofiarą się nie radujesz. To nie przynosi ci zadowolenia. Ty chcesz relacji. I to jest dla nas trudne, bo relacja jest jakoś niepodzielna, wymaga od nas zaangażowania. Czasami mamy z nią kłopot, czujemy lęk, obawę, napięcie. I to właśnie w tej historii jest dla nas chyba dosyć trudne. A Bóg mówi, nie chcę ofiary, chcę twojej miłości. Zapraszam cię do takiej przyjaźni.